Siema, z tej strony Przemas, a ze mną jest?
Dariusz, Robato.
Nie no dobra, ze mną jest Dark Walker, a rozmawiać będziemy w tym filmie o grach, różnych grach. Tak, a ja
Będziemy
poza komentowaniem będę z nim rozmawiał.
całe No, dobra, teraz ja coś powiem.
No dobra.
Dobra, więc ludzie, przed wami całe 15 minut pierdolenia o grach, <laughs> więc w tym momencie możecie wyłączyć film.
No wiesz, może nie całe 15 minut, może cię wyjebie gdzieś tam, a więc wiesz. Dobra, zaczynamy mecz. Drugi odcinek, zagraj mecz.
Dobra, nie pierdol, tylko gadamy, tylko pierdolimy o grach, nie pierdol o FIFA, tylko pierdolimy o grach.
No a gra, kurwa, a FIFA to nie gra, nie? Do chuja.
<laughs>
Tylko kurwa, nie wiem, jakieś... Dobra, cenzura, cenzura, sorka, no bo się zapędziłem, jak z nim rozmawiam, to zawsze musi coś być zacenzurowane, a więc sora, za słowa już więcej ich nie będzie, z mojej strony.
No.
Oczywiście tylko z mojej strony. A więc dobra, co ty tam, Walker, powiesz?
Walker sucks.
No to też, no ale poza tym?
Walker sucks. Walker sucks. Walker sucks.
No nie chwal się, że jesteś saks. Że się bo co wiesz. Więcej nie ści, to jest moja dewiza na życie. Dla ciebie.
I am the most electrifying man in sports entertainment today.
Okej, what the fuck. Dobra, rozpoczynam meczyk, a nie? To o jakich grach będziemy w tym filmie rozmawiać? Podaj jakoś.
Tak, o jakich grach będziemy w tym filmie pierdolić, <laughs> muszę pomyśleć.
No dobra, ale zacenzuruj te słowa, tak? Bo no film nie jest od 16, tak? Nie ma PG-16.
Jezu, to wrzuć plus 18 do nazwy i tyle.
Dobra, ten filmik będzie plus 16 albo 18, a więc dzieci poniżej 7 roku życia <laughs> proszę wyłączyć.
<laughs> Tak.
Następne odcinki będą normalne.
Tak, czyli czterolatki mogą oglądać film, ale 18-latki muszą wyłączyć.
Proszę 18-latków o wyłączenie tego filmu. Dziękuję.
<laughs>
<laughs> Jesteście za młodzi, nie? Nie no dobra. Mam 13 lat, no i wiecie, buzują hormony. Tamten ma 9 i no może nie buzują mu hormony, a więc...
Walker sucks, Walker sucks, Walker sucks, Walker sucks.
No chciałem to powiedzieć, ale nie chciałem cię zażenować. Dobra, no to tak. Która gra ci się najbardziej podoba z gier właśnie takich PES, FIFA i FIFA Street?
Najbardziej podoba mi się, no może ta FIFA Street, z której PLK Damian nakręcił gameplaya, była spoko. FIFA 13 FIFA 13 się na całej linii.
Ale kiedy nakręcił tego gameplaya? Dokładnie. No FIFA 12 jest dobra, ale nie jest też doskonała, nie?
Tak. PSP, ostatnio wyszedł PS 2013, w
On też się, bo nie działał mi, ja kupiłem grę, a on mi problemy robił.
którego jeszcze nie grałem, więc nie mogę nic o nim powiedzieć, ale pójdę, ale muszę iść ochrzanić kolegę, że jeszcze tego nie ma, bo mi się nie chce tego kupować. Muszę iść potem do niego i go ochrzanić, że jeszcze tego nie kupił.
Aha, spoko. No to teraz coś ja powiem.
Nie mam jak pograć, bo mi się nie chce.
Następny mecz ja będę komentował i będę rozmawiał z takim Maniusią. Online meczyk będzie, a więc ten, a teraz moim zdaniem, nie wiem, kiedy ten nagrywał Damian gameplaya z FIFA Street.
Dobra, nie pierdol, teraz pora się przestawić na gry, które będą miały premierę w listopadzie, więc może teraz pogadajmy, kurde, o Black Opsie 2.
Black Ops 2. Co ja mogę o nim powiedzieć? Gówno i tyle.
No, Call of Duty Black Ops 2, temat rozpoczęty i tyle.
Gówno i tyle.
Tak.
Po prostu nie gram w takie gry, nie?
Treyarch rozpieprzyło na całej linii, dlatego że dali celownik, jak przeciwnik się nie będzie ruszał, będę go widział przez ściany, a często
No to może ja powiem coś innego. Szczerze powiem, że może co lepsze niż Black Ops. Oczywiście WWE 13. Co więcej? Nic.
tak, gra zajebista, możemy o niej. To teraz
Murzyńska chata, Polska w dziale. Polska będzie jako państwo i dobra.
mamy, powiem ci tyle, że mamy większe pole do popisu, bo wiemy obydwoje dużo o tej grze.
No dokładnie.
Jak gdybyśmy mieli mówić o Black Ops 2, to by był tylko temat dla mnie.
No dla ciebie, bo ja w takie gry nie gram. A więc powiem tyle. WWE jest mega, 13 jeszcze lepsze, bo Polska po prostu będzie jako państwo w tej grze, a więc możemy robić swoje postacie jako Polaków, tak? Ciekawy jestem, jak to będzie, że wchodzi normalnie Polak, nie? Ciekawy, jak go zapowiedzą. To będzie mega.
No mnie ciekawi, bo fajnie by było, gdyby nie było tylko from Poland, tylko na przykład, nie wiem, from Gdańsk, Poland, czy coś takiego.
Czekam na pierwszy filmik. From Poland, no właśnie, Warszawa i takie inne, nie? Na przykład jakieś wsie by były takie, wiesz, wsiochy tam, różne zajebiste to by było, nie?
From Warsaw, Poland.
Stolica.
Miami, albo ten. Jak teraz w niektórych tych częściach WWE są tam na przykład różne te Toronto, Kanada itp. To powinno być właśnie Poland i Warszawa i takie inne, nie? To było mega po prostu. Nic innego o nic innego nie proszę.
Kurczę, jak dadzą tylko samo From Poland, to ja dziękuję i idę i sobie ustawiam, kurde, Toronto, Ontario, Kanada i idźcie się walić.
Dobra, ja sobie ustawię Rumunię, bo jest.
No jest, dwa nad Polską jest.
No, jest Portugalia. Tego nie było. Portugalii nie było. Są Niemcy, jest
O, zrobię Cristiano Ronaldo!
i Messiego. Jest Hiszpania, więc Messi będzie. Ronaldo będzie. Lionel Messi kontra Cristiano Ronaldo. Zobaczymy, kto wygra. Lionel Messi.
Tak! RKO by Ronaldo, ladies and gentlemen!
Chokeslam od Messiego. Co będzie dalej? Zobaczymy po przerwie.
Co? Codebreaker od Messiego!
No i teraz...
Ale to Ronaldo kontruje Spinebuster, Lion Tamer, Messi klepie!
A teraz powiem coś o FIFA. A teraz powiem coś tak. Zamknij się.
Cristiano Ronaldo nowym mistrzem WWE!
Nowym mistrzem Poland.
<laughs> Ej, słuchaj, ale ja się, a wiesz, a może pogadamy tak trochę o, a może teraz pogadajmy, jakby ktoś chciał robić jakąś swoją federację tam, to może pogadajmy o rzeczach, które właśnie mogły się bardzo do tego przydają, nie?
Albo słuchaj, no. No dobra, ale poczekaj, teraz oświadczę ci wynik, jaki jest w FIFA. 4-0. 2 strzelił Przemas, 1 Wiśniewski i Surma 1. A więc zobaczymy, co w następnej połowie pokaże Przemas, Surma, no i oczywiście Wiśniewski. I fajną cieszynkę mam odblokowaną, kręcił dupą jak nie wiem.
<laughs> Ej, czekaj, a jak się ustawia te cieszynki w ogóle?
Nie ustawia się ich, klikasz różne poszczególne te klawisze i napadzie i one się, wiesz, tam uruchamiają. Ja mam kręcenie dupą. Tim, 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 tim.
Ej, czekaj, ej, a jak się uruchamia te cieszynki, bo chcę wiedzieć, która to jest cieszynka.
No bo jak, słuchaj, strzelasz gola, nie? To się cieszy, tak?
Ta.
Cieszy ryja i w ogóle skacze tam, salta różne. No to ja mam odblokowane takie kręcenie dupą. Się odblokowuje po szczególnych zadaniach czy coś takiego, nie? A więc to masz do odblokowania, nie?
Spoko, to może teraz właśnie popieprzymy o tych rzeczach, które się przydadzą do jakiejś federacji.
No jasne.
Ja jak kupię WWE 12, to ja bym chciał gdzieś tak miesiąc po kup...
12 czy 13?
Cicho.
No właśnie.
Pół, no właśnie, W... Przecież to twój filmik, ale spoko, ale spieprzyłem, racja, dzięki Przemasku, spieprzyłem.
No bo ty zawsze spieprzysz.
Jak kupię WWE 13, miesiąc pogram i chcę Easy Cupa. Jak kupię Easy Cupa, to będzie IWW z 13 i I no i chyba najbardziej mi się przydadzą funkcje to nowe Create Arena, no i Create a Title, nie?
No tak, ale jeszcze ci powiem tyle, że teraz o PS3 coś muszę powiedzieć, bo one teraz zeszły bardzo z ceny. Nie wiem dlaczego, po prostu są takie promocje, że na przykład z 1500 zeszło na 700, a więc nie wiem, o co chodzi.
Tak.
A też Xbox teraz tanieje i to jest właśnie, nie wiem, czy nie koniec konsol.
No,
Bo no tańsze, nie?
powiem ci, no ja ci powiem jedno, że ja się boję bardzo, jeśli chodzi o konsolę Sony, wiesz, PS3, PS2, ja się bardzo boję, czy oni nie zaczynają przestawać produkować konsol, dlatego że ja widziałem jedną promocję 89 zł za FIFA 13 razem z PS3.
No, no. No ale wiesz, pokazywałem ci to, wiem o tym, nie? Też to widziałem.
No tak, ale wiesz, ale to tam trzeba 89 trzeba płacić za miesiąc, bo to z Orange, nie?
Dziwne. No tak, ale też w Orange można kupić bez tego, bez abonamentu za 300 coś złotych, tak?
To 80.
PESA. PSA, nie? I ten, i Fifkę. No to co to, jak sama FIFA kosztuje 200 prawie złotych. No to bez przesady, tak?
No nie wiem, u mnie w sklepie w okolicy kosztuje 210.
No u mnie nie 210, tylko tak w okolicach 150, nie? Ostatnio widziałem za 180, a więc nie wiem, co i jak teraz będzie, nie? No bo boję się tego Sonego, nie? Ale też Xbox teraz spadł w Tesco, widziałem za 500 złotych, tak? To jest bardzo złe, no.
No, ja słuchaj, ja wczoraj, o Jezu, no przypomniało mi się, słuchaj, ja wczoraj byłem w Realu, wczoraj byłem w Mediamarkcie, przechodzę przez dział z konsolami, patrzę, a tam PS3 za 330 zyla.
No. To jest możliwe właśnie, ja się boję właśnie tych upadków konsol, bo po prostu konsole są mega. Ja osobiście nie gram na konsolach, ale no.
No wiem, a wiesz, że WWE 14 będzie na PC?
Będzie, bo przejmuje to EA Games.
Tak, EA przejmuje.
No.
Podobno jak przejmie EA, nie będzie Hell in a Cell.
Będą Hell in a Cell, to tylko głupie plotki. Ja słyszałem na fejsie, nie?
Aha, czyli to tylko głupie pierdolenie Damiana, tak?
Tak głupie pierdolenie Damiana, po prostu nie obrażam go, no ale to było plotka, tak? Uwierzył w to plotkę, nie? No i Bardzo żałuję, że w to też uwierzyłem na początku, ale później nie wierzę już w to, nie? Wow.
Ja też to nie wierzę. Słuchaj, wbij ten film jako odpowiedź wideo pod ostatnią Fifę Damiana.
Aha, <laughs> dobra.
<laughs>
No to trochę tego opierdolenia Chopinie, nie?
No co, ja już moją kontrę, ja już tą zajebistą kontrę, tak jak ten filmik nazwałem, to tą zajebistą kontrę, to już jest.
Jaka zajebistą kontrę?
Pod pierwszym GM modem z 07 Damiana.
Aha, no spoko. Ja tą Fifę też mogę dać, <laughs> ale jest 4-1. Wygrywam, ale się boję.
No.
No ale naprawdę boję się upadku konsol, nie? Nie gram na konsolach, wolę PC-ty, nie? Ale jednak konsole są dobre, nie? Ogólnie...
Konsole są pro, mega konsole są super.
Dobra, ty już nie przechwalaj. Niby grafik, nic ci się tam, wiesz, nie musisz mieć dobrego, nie? Jak kupisz grę na konsolę i masz konsolę, to nie boisz się o to, czy ci wejdzie, tak?
No ja się, no wiesz, ja tam się nie mam co bać, dlatego że ja mogę sobie kupić 100 gier i tak się nie boję, czy mi wejdzie, czy nie, bo wiesz, bo ja to mam centralnie w dupie i sobie mogę zainstalować 100 gier i tyle, nie?
No tak, ale na tym kończymy nasze pierdolenie o Chopinie, nie? No dobra.
Nie!
Kontynuujemy może w następnym odcinku, no.
Nie! Spoko, tutaj kończymy i nagrywamy następny trollu.
Jak nie? Dobra, trollu. No to, a więc widzimy się, słyszymy się w następnym odcinku, pod tak,
Który kręcimy już za sekundę.
w którym będziemy za kilka minut, bo teraz muszę jeszcze przekonwertować ten filmik, wrzucić go na YouTube. Pierwszy odcinek, ten drugi jeszcze nie wrzucony. Nagrywam sobie tak, żeby miał później co nagrywać, nie? Że co wrzucać, żeby nie nagrywać na zabój. A więc dobra. Zobaczymy tylko co i jak i kończymy.
Spoko. Ej, a żegnamy się, czy nie?
No co tam? No poczekaj chwilę. <laughs> Chyba się trzeba pożegnać. Dobra, no to było na dzisiaj, na teraz, na chwilę, na tyle. No to do usłyszenia w następnym odcinku. Pożegnaj się. Pożegnaj.
A kto dla was, a kto dla nich mówił, przypomnij, bo chcę znów Dariusz Ruchator.
Przemas i Dziki Murzyn.
<laughs> Dariusz Ruchator.
Dobra, dzięki, narka.